Witam. Tu szczęśliwy emeryt, leśnik w Beskidach, Andrzej Isler. Jesteśmy w mojej pasiece, właściwie w pracowni, w budowie. No i chciałem Wam powiedzieć, że dzisiaj jest bardzo ciepło, ponad 20 stopni, ale jest bardzo silny wiatr. Dzisiaj jest sobota. Sobota przed Wielkanocą, kiedy się święci jajka oczywiście i pokarmy. Wczoraj był Wielki Piątek, jutro Wielkanoc. No jestem w pasiece, robię tu różne rzeczy, właśnie czyszczę podkarmiaczki. Mam takie fajne podkarmiaczki od Łysonia, które są bardzo praktyczne, ale niestety trzeba wyczyścić po sezonie. Układam je później tam na górze. Trzeba je wyczyścić po sezonie, bo inaczej no, są później mniej sprawne. Tu są te podkarmiaczki. Jeszcze mam trochę do czyszczenia. One są bardzo praktyczne, bo kładzie się zamiast powałki i wlewa się pokarm. Nawet można wlać 5 litrów tego pokarmu. No, chciałem Wam powiedzieć, że dzisiaj nie tylko bardzo wieje, strasznie wieje. W tej chwili może mniej niż jeszcze chwilę temu, ale też z nad Afryki napłynęło taki pył, właściwie piasek nad Afryki i góry są przymglone. I to od rana tak. Patrzcie w stronę Baraniej Góry, no widać tak jakby to była mgła. To nie jest mgła, to jest pył. To samo w stronę Rysianki. No w tej chwili może lepiej tą Rysiankę widać, ale przedtem to właściwie wyglądała jak we mgle. O, zobaczcie sobie. No, namiot już czeka na pomidory, ale to jeszcze nie czas. Na razie jest tam jakaś cebulka, coś posiane. Pszczoły latają, ale też się boją tego wiatru. Pewno znowu będzie mnie mało słychać, przedtem lepiej latały. Temperatura była nawet 21 stopni w porywie. No to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten pył zwieje gdzieś dalej.
Zdrowych, wesołych świąt, wszystkiego dobrego dla Was. Spokojnych świąt. Spokojnych świąt dla Was wszystkich. Nie dajmy się.